Cześć, witam się dzisiaj z Wami na czerwono, w takim lekko świątecznym klimacie, bo będziemy otwierać kalendarz adwentowy. Mówiłam Wam w ostatnim filmie, nawet Wam go pokazałam. Mam kalendarz adwentowy z firmy Lumene i obiecuję Wam, że to jest ostatni, ostatni film z marką Lumene w roli głównej. Już nie będzie na razie, <laughs> przynajmniej tak mi się wydaje, nie planuję na razie. I teraz tak, kupiłam ten kalendarz na Look Fantastic. On jest dostępny również na stronie producenta i tam on kosztuje osiemdziesiąt euro. Tak, osiemdziesiąt euro. Na Look Fantastic kosztuje osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt funtów. A ja się załapałam na promocję, było minus dwadzieścia pięć procent i zapłaciłam za niego w przeliczeniu na dirhamy trzysta dwadzieścia parę dirhamów, to jest mniej więcej tyle samo złotówek. Więc wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem korzystna cena. Jest dość ciężki. Oczywiście ja już przeczytałam, tu jest napisane, nie mogłam się powstrzymać, żeby zobaczyć, co tutaj jest. Um, I powiem Wam, że jest bardzo ładny. Tutaj jest zawiązany na taką kokardkę. On był jeszcze w folii, ale ja już tą folię zdjęłam, żeby tutaj nie szeleścić. I co? Zaczynamy. Jest taki, mam nadzieję, że będzie widać coś. Otwieramy. I w środku wygląda. O nie, o jedno okienko się otworzyło. O nie, trzynaście się otworzyło, widzicie? Czy widzicie to? No dobra. Nie wiem, jak ja mam to trzymać, żebyście wy coś widzieli, żebym ja coś widziała. Ale zaczynamy. I numer jeden to jest Nordic Sea Glow Revival Peeling Mask, czyli jakaś maska z witaminą C. Mam nadzieję, że to się wyostrza, ale nie mam drugiej ręki, żeby się na przykład zasłonić. Więc to jest jeden i tu jest napisane, że to jest osiemdziesiąt siedem procent naturalnych składników. To było jeden, teraz numer dwa. Tutaj taki malutki. A i nie powiedziałam Wam, jaka jest pojemność tamtego, ale zaraz Wam powiem. Nie mogę tego wyjąć. Tamta tubka przed chwilą to było piętnaście mililitrów, tutaj też mamy piętnaście mililitrów. I tu jest Nordic Ageless Breast Serum, cokolwiek to jest. I to jest jakieś skoncentrowane serum. Tu jest tyle napisane. I to jest piętnaście mililitrów. To było dwa. A teraz gdzie jest trzy? Ja nie wiem, czy wy to widzicie. Mam nadzieję, że to widzicie chociaż trochę. A tu mamy Rich Hand Cream Arctic Hydra Care i to jest dziewięćdziesiąt osiem naturalnych składników procent. I to jest krem o pojemności, to jest jakie to jest trzydzieści mililitrów, czyli taki super do torebki.
Tak wygląda. Ok, to było trzy, cztery. O, jakie ładne świąteczne opakowanie. <gasps> Z muminkami! O rany, ale super. Słuchajcie, musicie to zobaczyć, muszę w kalendarze zobaczyć. To jest Raspberry Lip Balm, Lip Balm z muminkami, ale jest piękny i to jest dziesięć mililitrów. Taki całkiem chyba, taka pojemność chyba jak normalnie. Widzicie muminka? No przepiękne to jest. To jest chyba baba muminkowa. Aż to powącham. No pachnie, ojej. Pięknie to pachnie. To już wiem, co będę miała przy łóżku. Numer pięć teraz mamy. O, to jest coś, co ja bardzo lubię. O ile to wyjmę. Czyli z jednej strony fajnie, że to jest tak włożone, że to nie wypada, ale z drugiej strony ciężko to trochę wyjąć. E, to jest Invisible Illumination mm, Instant... Mm, jak to się nazywa? Instant Glow Beauty Serum. Ja mam to w normalnej wersji e, i to jest mój kolor, czyli Universal Medium. Super, fajne jest to opakowanie. To jest mini opakowanie tego normalnego produktu z tą, z pipetką. Super, na wyjazd. Świetne. Bardzo się cieszę, że to jest. Czy wiedziałam, że to jest, ale jak już to zobaczyłam, że to jest takie właśnie fajne, wiecie, to jest napisane, ale nie wiadomo, jakie jest opakowanie, a opakowanie jest super. Numer sześć. Uuu, co my tu mamy? Eye and Lip Makeup Remover, pięćdziesiąt mililitrów. Wygląda tak. Nie wiem, czy to się złapie ostrość, mam nadzieję. Ok, taki dwufazowy. Widać, że on jest dwufazowy? Fajny. Też taka pojemność dobra na wyjazd. Dobra, żeby przetestować, chwilę poużywać. I numer siedem mamy tu. I co mamy? piętnaście mililitrów Nordic Hydra Hydration Recovery Gel Mask. Maska dziewięćdziesiąt cztery procent składników naturalnych. Też super. Myślę, że taka maska to na dwa trzy użycia powinna wystarczyć. Numer osiem. Znowu jakiś słoiczek kremowy. I co my tu mamy? Moisture Remedy Day and Night Cream piętnaście mililitrów. Czyli taki uniwersalny krem nawilżający. Super. Ja lubię takie małe kremy, bo się je szybko zużywa i można kupić następny. dziewięć. I co my tu mamy? Tu mamy co? Nordic Rituals Body Lotion dwadzieścia mililitrów, dziewięćdziesiąt siedem procent. Dobrze, że taki mały, bo ja się mało balsamuję, więc jest szansa, że go zużyję.
Super, to jest dziewięć. To jest dziewięć, dziesięć, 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 dziesięć jest tu. A to co to jest? Nordic Hydra Day Fluid z S P F trzydzieści, U V A, U V B. A to jest po prostu taki krem z filtrem na dzień. Fajnie, jedziemy niedługo nad, nad morze, to się przyda na pewno. jedenaście. To jest Natural Perfection C C Cream S P F dwadzieścia w kolorze Fair Medium All Skin Types. Malutki, pięć mililitrów, myślę, że na dwa użycia, może trzy. Taki maleńki. Ale z drugiej strony to też w sumie dobrze, jakby komuś na przykład kolor nie podpasował. To taki mały, to można na przykład sobie z czymś wymieszać czy coś, a jakby był większy, to już by był taki, hmm, że się trzeba by było z nim pomęczyć. Dobra. dwanaście, dwanaście, dwanaście. Okej, jest tutaj. Nordic Sea Glow Reval Moisturizer. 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 Zawsze mam problem, żeby to powiedzieć. piętnaście mililitrów, czyli taki krem nawilżający z y, witaminą C chyba. I numerek trzynaście, który już był otwarty, bo się sam otworzył. E, I co tu mamy? dziewięćdziesiąt dwa procent naturalnych składników. Em, a, okej, to jest woda, płyn micelarny. trzy w jednym, cleansing water. Okej, fajny. Taki ile tu jest? Ile tu jest? Ile tu jest? dwadzieścia mililitrów? pięćdziesiąt. Tak to wygląda. Takie opakowania są super właśnie po tym, żeby nawet sobie je wykorzystać i coś przelać. czternaście. Uuu, co my tu mamy? Essential Volume Mascara. Ultimate Volume Curled and Length. E, to jest chyba podobna maskara do tej, co testowałam. Nie jest napisane, w jakim jest kolorze. A nie, jest czarna, okej. No, zobaczymy. Tutaj nie wiem, czy Wam się to w ogóle coś będzie widać. Nawet jak się wyostrzy, to chyba te napisy są za blade. Dobra, zobaczymy, no. Ale szukamy teraz piętnaście. I co tu mamy? O, Rich Lip Cream. Jakiś taki nawilżenie i ulga. Jakiś mocno nawilżający taki balsam do ciała. dziesięć mililitrów. A ten tusz to wygląda, jakby był pełnowymiarowy taki. Przynajmniej na moje oko opakowanie tak wygląda. szesnaście.
E, I tu mamy Nordic Rituals i to jest, e, mocno nawilżający taki krem do twarzy. Jest napisane z tyłu, żeby zostawić taką grubszą warstwę i poczekać, aż się wchłonie, czyli taka jakby, e, maska, taka, wiecie, której się po prostu nie spłukuje, taki coś pomiędzy kremem a maską. To było szesnaście, siedemnaście. O, jest, to co czekałam. To jest chyba nawet pełnowymiarowe, to jest piętnaście mililitrów. To jest Instant Illuminizer, to jest rozświetlacz w płynie. Ale nie wiem, czy on będzie do mnie... To jest napisane Midnight Sunlight, Midnight Light. Nie, przepraszam, Mid-, Midnight Sun. Nie wiem, zobaczymy, czy on nie będzie dla mnie za ciemny. Albo poczekajcie, od razu zobaczymy. Bo jestem ciekawa, naprawdę jestem tego produktu ciekawa, bo się zastanawiałam, czy go nie kupić, jak nagrywałam ten makijaż. Ale bałam się, że to będzie strasznie ciemny, poza tym wiedziałam, że chcę ten kalendarz też zamówić. E, i stwierdziłam, że ja fanka rozświetlaczy nie potrzebuję iż, iż ach, aż tylu. I świeci się mocno. I pachnie jak cała ta seria. Wow, to jest... Nie wiem, czy ja jestem aż tak odważna. I nie jest za ciemny. I nie jest to jakiś taki... Myślę, że jak się tak nałoży go tylko troszkę, to będzie fajny. Ale nadal nie jestem przekonana, czy ja jestem taką fanką, czy to nie jest za dużo, ale zobaczymy. Na pewno przetestuję i spróbuję, to mogę obiecać. E, I co? To było siedemnaście i tu mamy osiemnaście, które się lekko otworzyło. I tu mamy błyszczyk łomatko z takimi drobinkami. Co tu jest? Luminous Shine. Nawilżenie. I to jest taki kolor. Ale taki, powiedziałabym, że taki w klimatyce świątecznej i to się nazywa Raspberry Bloom i to jest kolor numer siedem. Zobaczmy go. U, jaki ma fajny taki wykrzywiony ten aplikator. A, on jest taki półprzezroczysty, dobra. On nie jest taki mocno kryjący, on jest taki półprzezroczysty. Tutaj jest. Więc on jest taki, że będzie trochę kolor, podbijał kolor naturalny ust i dawał połysk, więc może zobaczymy. To było osiemnaście, dziewiętnaście. O, to też było coś, co, na co liczyłam. To jest e, Glow Boost, czyli to jest takie serum z witaminą C, które jest bardzo rozświetlające. Bardzo dużo o, dobrych jest recenzji na temat tego serum. I to jest piętnaście mililitrów, czyli podejrzewam, że to jest połowa normalnego opakowania. Szklane opakowanie z pipetką, super. To chyba już będę dzisiaj używać, tak czuję. dziewiętnaście. Ojej, aż rozdarłam.
O, a tu mamy krem pod oczy w pojemności pięć mililitrów. Tak? Tak, to jest żel, dokładnie. W formie żelu. Też super. Zobaczymy. To było dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rich Day Cream. I to jest też piętnaście mililitrów. No zobaczymy. Fajnie, że jest przegląd przez wszystkie, mm, te wszystkie linie, że można z każdej coś spróbować. Bardzo mi to się podoba. dwadzieścia dwa. Invisible Illumination, ale co to jest? Pomadka Pink zero jeden. To jest napisane lip balm. Zobaczmy. Jak ją otworzę. Jak to się otwiera? O Jezus. A, patrzcie, taka... Ten rozświetlacz tak mocno pachnie, że jak tak chciałam powąchać, to ten rozświetlacz czułam. Taka pomadka nawilżająca. Podejrzewam, że nie będę już tam jej swatchować, bo podejrzewam, że ona jest taka lekko po prostu koloryzująca. Fajna, taka troszkę jest chyba mniejsza niż standardowa. Ładna. I co zostało nam? dwadzieścia trzy. Pure... A, okej. Z tej serii też Nordic Sea mm, żel do mycia. I to jest, już Wam mówię jaka pojemność, to jest pojemność piętnaście mililitrów. I koniec, ostatnie okienko. Co my tu mamy? Fresh Skin Tint, czyli to, co mam też w pełnym, w pełnym, w dużym opakowaniu. Pełnowymiarowy produkt mam w tym samym kolorze medium, Universal Medium. Bardzo fajny produkt, bardzo go też lubię. I podejrzewam, że może te dwa produkty właśnie może oddam komuś, bo jak ja mam całe, to mogę się z kimś podzielić. I powiem Wam, że ten kalendarz moim zdaniem jest warty tej ceny, bo mamy przekrój przez pielęgnację, przez kolorówkę, przez wszystkie um, serie, jakie oni mają. Są i kremy, i maski, i coś do zmywania makijażu, więc mi się wydaje, że to jest naprawdę super. Tak samo jak w zeszłym roku miałam z Kiehl'sa i uważam, że jest super, chociaż zwróćcie uwagę, że nie mamy żadnej próbki. W Kiehl'sie w zeszłym roku były próbki w takich po prostu saszetkach na raz do użycia albo taka ampułka, a tutaj mamy wszystkie produkty w formie travel size, co jest super. I ja uważam, że jest warty nawet tej regularnej ceny. Bym zapłaciła i bym była też, e, uważałabym, że to jest, e, jest jakby e, za duża, za wysoka cena. Ja się bardzo z tego kalendarza cieszę. Jest, po pierwsze, jest bardzo ładnie wykonany.
I produkty są naprawdę bardzo przemyślanie i z jakimś takim, um, nie chciałam powiedzieć, że z ładem, ale takie po prostu jest to przemyślane, co tam powinno być. Więc kciuki w górę dawajmy. Naprawdę bardzo fajny kalendarz. Yy, I on, tak jak mówiłam, jest na Look Fantastic, jest na Feelunique też na pewno i na stronie producenta. Musicie tylko sobie upolować najlepszą promocję. Yy, Ja się z Wami żegnam. Jeszcze się zobaczymy przed świętami na pewno. Yy, Ja się z Wami żegnam. Zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie, napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że ten kalendarz jest warty tych dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu euro. Tak, osiemdziesiąt euro. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Subskrybujcie mój kanał, bądźcie ze mną, a ja się widzę z Wami już w kolejnym filmie. Pa, pa!